Do tego, że każdy z nas popełnia błędy, nikogo nie muszę przekonywać. Również do faktu, że błędy i grzechy popełniają kapłani. Zresztą są media, które specjalizują się w tropieniu kapłańskich grzechów. Jak zatem traktować tych niekiedy słabych, grzesznych, biednych kapłanów? Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Chociaż dzisiaj znowu taki trudny temat i staję się adwokatem we własnej sprawie. Ale tak, nie chodzi mi o mnie, chodzi o szacunek do kapłanów. Papież Benedykt XVI kiedyś powiedział słowa, które mogę sparafrazować w ten sposób, że tym, co może dzisiaj pomóc Kościołowi, tym, co może pomóc też kapłanom, co może pomóc też w odnajdywaniu czy odczytywaniu powołania kapłańskiego, jest nie tyle tropienie, takie pedantyczne tropienie błędów kapłańskich czy grzechów kapłańskich. One są, tak, one są tutaj, nie będę nic ukrywał, ale nie tropienie i takie eksponowanie grzechów kapłańskich może pomóc Kościołowi i pomóc nam wszystkim, ale dostrzeżenie dobra, które się dzieje, dostrzeżenie tych wszystkich kapłanów, którzy służą innym ludziom, którzy chodzą do chorych, którzy sprawują pięknie liturgię, którzy godzinami posługują w konfesjonałach, którzy katechizują, zajmują się młodzieżą i tak dalej. Można byłoby tych posług mnóstwo tutaj wymieniać, jeszcze jeżeli dołączymy do tego osoby konsekrowane, siostry zakonne, które opiekują się chorymi, starszymi, no to mamy całą paletę ogromnego dobra, które dzieje się dzięki kapłanom, dzięki osobom konsekrowanym, dzięki siostrom zakonnym również. I to dobro trzeba dostrzec. A jeżeli spojrzy się jeszcze na osobę kapłana w takim świetle duchowym, kiedy spojrzy się na posługę kapłana w kontekście sakramentów, no to rzeczywiście możemy dostrzec coś, co potrafią dostrzec chyba nieliczni albo rzeczywiście ludzie jacyś bardzo rozwinięci duchowo. I to właśnie potrafił dostrzec święty Franciszek z Asyżu. I dzisiaj kilka myśli właśnie z pism i z życiorysu świętego Franciszka z Asyżu. Zapraszam do wysłuchania. Napisał święty Franciszek takie słowa. Potem dał mi Pan i daje tak wielkie zaufanie do kapłanów, którzy żyją według zasad świętego Kościoła Rzymskiego, ze względu na ich godność kapłańską, że chociaż prześladowaliby mnie, chcę się do nich zwracać. I chociaż miałbym tak wielką mądrość jak Salomon, a spotkałbym bardzo biednych kapłanów tego świata, nie chcę wbrew ich woli nauczać w parafiach, w których oni przebywają. I tych, i wszystkich innych chcę się bać, kochać i szanować jako moich panów. I nie chcę dopatrywać się w nich grzechu, ponieważ rozpoznaję w nich Syna Bożego i są moimi panami. I postępuję tak, ponieważ na tym świecie nie widzę niczego wzrokiem cielesnym z najwyższego Syna Bożego, tylko Jego najświętsze ciało i najświętszą krew, które oni przyjmują i oni tylko innym udzielają. I pragnę, aby te najświętsze tajemnice były ponad wszystko czczone, uwielbiane i umieszczane w godnych miejscach. Gdzie tylko znajdę w miejscach nieodpowiednich napisane najświętsze imiona i słowa Jego, pragnę je zbierać i proszę, aby je zbierano i składano w odpowiednim miejscu. I wszystkich teologów, i tych, którzy nam podają najświętsze słowa Boże, powinniśmy szanować i czcić jako tych, którzy dają nam ducha i życie. Natomiast biograf świętego Franciszka pisze o nim takie słowa. Chciał okazywać wielki szacunek dłoniom kapłańskim, które otrzymały boską władzę sprawowania Najświętszego Sakramentu. Często mawiał, gdyby mi się przydarzyło spotkać razem jakiegoś świętego z nieba i jakiegoś biednego księdza, to najpierw uczciłbym kapłana i pośpieszyłbym co rychlej ucałować mu ręce. Powiedziałbym, ach, święty Wawrzyńcze, zaczekaj, ponieważ jego ręce dotykają słowa żywota i mają w sobie coś ponadludzkiego. Jest bardzo ciekawe, że święty Franciszek sam otaczał niezwykłym szacunkiem, niezwykłą czcią kapłanów, chociaż sam kapłanem nie chciał zostać. Był diakonem, święceń kapłańskich nie chciał przyjąć. Jest kilka powodów, może kiedyś ten temat też poruszymy, ale ogromną czcią otaczał kapłanów.
Ale też, co jest bardzo ważne i co bardzo istotne i co też wybrzmiało tutaj w tym tekście, Franciszek zachęcał, namawiał, nie wiem jakiego słowa jeszcze użyć, ale bardzo mu zależało na tym, żeby kapłani żyli według zasad Kościoła katolickiego, według zasad rzymskiego Kościoła katolickiego. Co więcej, kiedy przychodzili kandydaci do zakonu, mieli być wypróbowani właśnie w wierze katolickiej, czy są katolikami, czy są wierni Kościołowi, czy są wierni nauce Kościoła katolickiego. I słuchajcie, żyjemy w czasach, kiedy Kościół katolicki, mówimy tutaj o czasach świętego Franciszka, był bardzo atakowany. Był pod silną presją krytyki. Powstawało wiele ruchów, które kontestowały Kościół katolicki, które krytykowały styl życia kapłanów. Co więcej, niektórzy nawet podkreślali, że sakramenty udzielane przez kapłanów katolickich żyjących w grzechu są nieważne. Naprawdę, naprawdę działo się wiele, wiele niedobrych rzeczy. I w tym wszystkim, w tej całej fali krytyki, święty Franciszek przychodzi do nas ze słowami, by szanować kapłanów, bo oni nam dają ciało pańskie. Oczywiście nie chodzi tutaj, żeby szanować kapłana, dlatego że to jest Jan Kowalski, a to jest Jacek, a to jest Franciszek, ale ze względu na sakramenty, które sprawują. To dostrzegał Franciszek. To dostrzegał Franciszek. I myślę, że to jest niezwykłe spojrzenie Franciszka na kapłanów, również tych biednych, również tych grzesznych, których mamy też obok siebie. Nie? Dzisiaj przy tej całej fali krytyki, która uderzyła w Kościół katolicki, wiele osób mówi, o, skoro tak kapłani żyją, skoro tak biskupi żyją, to ja się z Kościoła wypisuję. Zobaczcie, zupełnie inna postawa niż ta, którą nam prezentuje święty Franciszek, który mówił tak, kapłani są słabi, kapłani są grzeszni, aczkolwiek mówi, że nie chce się w nich dopatrywać grzechu, nie, w tym znaczeniu, że nie chce śledzić, nie chce jakoś tak napiętnować, prawda, doszukiwać się za wszelką cenę. On wiedział, że kapłani są grzeszni. On wiedział bardzo dobrze, że są grzeszni. Też miał świadomość swojej grzeszności, niejednokrotnie też o tym mówił, ale mówi, nie chcę się tego dopatrywać. Ja chcę zobaczyć kapłana jako tego, który jest sługą ołtarza, który jest sługą Słowa Bożego.
I wydaje mi się, że to jest pewna droga, która dzisiaj nam może pomóc. Jeszcze raz powiem, nie chodzi o to, żeby przymykać oczy, żeby przymykać oko, żeby nie widzieć. Jeżeli są błędy, są grzechy, dzieje się coś niedobrego i czasami przestępstwa się dzieją. Oczywiście trzeba ponosić konsekwencje. Kapłani też muszą za to konsekwencje ponosić. Tak? Ale wrócę do słów papieża Benedykta XVI, które powiedziałem na początku. Jest tyle dobra, które dzieje się wokół nas. Jest tyle dobra, które dzieje się dzięki kapłanom, dzięki osobom konsekrowanym, dzięki siostrom zakonnym, braciom zakonnym. Jest tyle dobra, że trzeba to zauważyć, słuchajcie. Trzeba o tym mówić. Trzeba po prostu o tym mówić. Naprawdę dzieje się dużo dobrych rzeczy. Złe niestety też się zdarzają. Złe niestety też się zdarzają, ale dobra jest moim zdaniem nieporównywalnie więcej. I to dobro trzeba zauważyć i tym dobrem trzeba też się dzielić. Dobrze, <laughs> tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego życzę. Spokojnej, dobrej nocy z Panem Bogiem.